Czemu Trump nie wspomniał wczoraj o petycji ruchu jedenastego listopada w sprawie reparacji od Niemiec? Pastor Chojecki mówił kilka miesięcy temu, że Trump dostał ją na biurko, a tu cisza. No ja niestety nie jestem zorientowany, jakie dojścia ma, mają moi dawni koledzy z redakcji Idź Pod Prąd. Nie wiem, na jakie biurko złożyli tak, taki, taką petycję. Ale to też nie było miejsce i nie był to czas. Ja myślę, że jeżeli będziemy oczekiwali wsparcia w sprawie reparacji od Niemiec, to w momencie, jak już powstanie ten raport, a ma powstać pod koniec wakacji ostateczny, i wcale się nie zdziwię, jeżeli to się zbiegnie wizytą Donalda Trumpa w Polsce, czyli przy okazji pierwszego września. To by było chyba najbardziej roztropne zgranie i miejsca, czasu i okoliczności. Jak skomentuje pan słowa Andrzeja Turczyna, że PiS to partia autorytarna i ruch jedenastego listopada musi zawrzeć koalicję nawet z Korwinem, byle zmienić ordynację? No to, że PiS to jest partia autorytarna, to mówią już wszyscy. Mówiłem, że dzisiaj i tam i Lis, i Wołek, i tam ci inni, i Żakowski to to samo mówią. Narracja dokładnie yy, opozycji, tej antypolskiej. Nie wiem, czy ktoś będzie zawierał koalicję z ruchem jedenastego listopada, to, to nie mam pojęcia, że z Korwinem to się dziwię. To może z jakimiś satanistami zawrzyjcie jeszcze, jak już wsio rawno. Z Petru, z Biedroniem, a co? Oni też PiSu nienawidzą. A jeżeli myślicie, że zawrzecie z, z Korwinem koalicję i tam ktokolwiek dotrzyma słowa, to chyba jesteście naiwniejsi niż myślałem. Słyszę pan o wyroku Owsiaka. No tak, ma przeprosić, ale to tam nie jest spektakularne, wszyscy o tym piszą. Ruch jedenastego listopada ustami mecenasa Turczyna skłania się do sojuszu środowisk antysystemowych dla dobra Polski, włączając to nawet Korwina, pomimo że sądzą, że to ruski agent. Tak sądzą, no nie wiem. Czy są uruchamiane rezerwy na zniszczenie PiSu na jesieni, a może więc, a <laughs> może chęć pastora na koryto? Nie wiem, proszę pytać redakcji Idź Pod Prąd, ja tam nie mam pojęcia, co oni mówią, ale widzę, że jadą na oparach, opowiadając takie idiotyzmy. Do tej pory byli tak ideowi, że ja pierdzielę, a teraz się okazuje, że z każdym się będą zadawać, byle, byle dojść do celu. No to proszę bardzo, na szczęście ja nie biorę w tym udziału. A jeszcze, jeszcze jak się posądza PiS o to, że jest partią autorytarną, to zapewniam Państwa, że ruch jedenastego listopada jest tak partią autorytarną, że, że zapewne PiSowi daleko do takiego potencjału autorytaryzmu. Znaczy, dlatego zrezygnowałem z, ze współpracy z tym towarzystwem. Tam wszystko musi załatwiać jedna osoba, wiecie kto. Pan Chojecki znowu czepia się PiSu, Dudy uważa, że prezydent powinien w U S A wspomnieć o Smoleńsku i reparacjach. Czy uważa pan, że to czas i miejsce na to? Ja uważam, że nie można wszystkiego, wszystkiego od razu załatwić. Myślę, że Jeżeli będzie nasz, nasza współpraca, znaczy polsko-amerykańska, rozwijała się pomyślnie, będzie wzrastał potencjał wzajemnego zaufania, no to też będziemy myśleć o innych kwestiach wspólnie. No to nie można na, przy jednej wizycie załatwiać wszystkich kwestii, bo tutaj przypominam, są bardzo ważne oprócz spraw uzbrojenia. Dzisiaj, dzisiaj ważny wątek podjął doktor Brzeski w, w jednej z telewizji tych patriotycznych, mówiąc, że w zasadzie ta umowa mówi, że a tutaj skoro ma być dowództwo przeniesione, to to na pewno będą większe siły niż to dołożenie do obecnych czterech tysięcy kolejnego tysiąca żołnierzy amerykańskich, zarówno w broni pancernej, jak i w lotnictwie. Ma być ten potencjał rozszerzany, tak to czyta doktor Brzeski, on się zna na tym. I także ta obecność amerykańska będzie znacznie liczniejsza i mocniejsza niż to się komentuje w mediach. Kwestia współpracy energetycznej na odcinku budowy elektrowni atomowej w Polsce, no to też było poruszone. No i tutaj mają być rozmowy, jeśli chodzi o inwestycje, zwłaszcza w branży komputerowej. To, to chyba jutro będzie takie spotkanie. Także tutaj myślę, wiele wątków zostało poruszonych już. Jestem bardzo zadowolony z efektów tej wizyty. No, reakcje ruskiej agentury, no to i samego Kremla państwo słyszą, także nie ma co się czepiać, spokojnie. Zresztą ja wiem, że najwięcej do powiedzenia mają te partie, które nie są w stanie wystartować w wyborach. Ruch jedenastego listopada twierdzi, że premier Morawiecki, spotykając się z Clintonem w dniu urodzin Trumpa, kopie dołki pod prezydentem Dudą. Co pan na to? Ja bym tego tak nie czytał. Zwróćmy uwagę, że na to, że jednak Bill Clinton był na takim spotkaniu o charakterze biznesowym, nie bierze udziału w takiej polityce, powiedzmy sobie, w relacjach międzyrządowych. Także myślę sobie, że jednak Amerykanie mają duże poczucie takiej ciągłości reprezentowania pewnych interesów, a to, że nawet Bill Clinton mówi ciepło o Polsce, no i to, to znaczy, że skoro Polskę chwali dzisiaj, a no to także te relacje polsko-amerykańskie w pewien sposób chwali, no bo jak mówię, jest zainteresowany tym, żeby Polacy i Amerykanie robili wreszcie biznes. I uważam, to jest podstawą naszej współpracy, bo jak Amerykanie będą mieli zainwestowane pieniądze w legalne interesy nad Wisłą, to też będą mieli powody bronić tych interesów i będzie to zwiększało nasze poczucie bezpieczeństwa. Także ja bym tutaj się żadnej intrygi nie dopatrywał, bo myślę sobie, że jednak Amerykanie wiedzą, że pewnych rzeczy oni jednak brudy piorą we własnym domu. Obecnym politykom opozycji polskiej to do tych standardów bardzo daleko. Co pan myśli o współpracy ruchu jedenastego listopada z Korwinem? Ja nie, nie wiem ni o niczym takim. Do tej pory to było tak, że jak ktoś tam zły wpis zrobił na fejsiku, to go wywalali tam z, z klubów. Idź pod prąd. No a teraz aż z Korwinem, o którym wszystko co złe to było powiedziane, no mądrość etapu to się <laughs> nazywa w polityce. Widać, ruch jedenastego listopada idzie w politykę, bo tacy robią się polityczni, bardziej polityczni, mniej ideowi. <laughs>